Siema. Gieksa w tym sezonie to dziewięć spotkań, w tym jedno zwycięstwo, cztery remisy i cztery porażki. Bilans nie najlepszy, żeby nie powiedzieć tragiczny. Do tego jedenaście bramek zdobytych i aż dziewiętnaście straconych. Jesteśmy najgorszą defensywą ligi. I tutaj moim zdaniem jest pies pogrzebany. Możemy mówić o tym, że napastnicy nie wykorzystują sytuacji, że pomocnicy ich nie tworzą, ale na Boga to obrona jest kluczowa w tej całej zabawie. My nie możemy tracić bramek. Po prostu. Jeżeli w tym elemencie się nie poprawimy, to może wydarzyć się tragedia. I to prawdziwa tragedia. Wiem, że to dopiero dziewięć spotkań za nami, ale zawsze to nie jest czas na desperackie ruchy, ale taki moment, moment, taki ostatni dzwonek, w którym musimy się obudzić i zacząć punktować. A jeżeli już przy punktach jesteśmy, to przed nami dziesiąty mecz w tym sezonie w pierwszej lidze. Tym razem przyjdzie nam się zmierzyć z Odrą Opole i znów na wyjeździe. Klubem, który w zeszłym sezonie do końca walczył o baraże. A w tym, w tym jak mówią, cel jest podobny. Do końca, do końca liczyć się w grze. Do tego w drużynie z Opola gra dwóch naszych zawodników. Patrząc historycznie na tego typu sytuacje, nie wróży to dobrze Gieksie. Ale, ale trzeba być dobrej myśli i wierzyć. I do tego Was zachęcam. Trzeba ściskać kciuki i zdzierać gardła, bo co innego nam pozostało? Na boisko nie wejdziemy, choćbyśmy chcieli, po to, żeby walczyć za Gieksę. Ale możemy pokazać piłkarzom i sztabowi szkoleniowemu, że w trudnym sezonie jesteśmy z nimi i że z takim dwunastym zawodnikiem wyjdziemy z każdego dołka. Jaki wynik obstawiacie? Są optymiści, którzy postawią na zwycięstwo drużyny Rafała Góraka? Oczywiście nie mówię o mnie, bo ja zawsze na nich stawiam. Dobra, przekonajmy się i zobaczymy za chwilę, jak typujecie. Także dajcie znać w komentarzu pod tym filmem, jakim wynikiem waszym zdaniem zakończy się sobotnie starcie. A ja? Ja typuję dwa jeden dla naszej drużyny, a strzelcami bramek będą? Nie wiem, może obrońcy. Trzymamy kciuki i do zobaczenia. Cześć!